Do końca września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na terenie kościerskiej kotłowni uruchomione zostaną dwa kogeneratory gazowe, które oprócz ciepła będą produkować także prąd. Spółka Ekoseko rozpoczyna w ten sposób transformację energetyczną. Instalacja tych urządzeń na terenie przedsiębiorstwa zmieni całkowicie jego profil.
Część naszego pakietu ciepłowniczego, który wysyłamy do klientów, nie będzie już produkowana z ciepła. Zakładamy, że w wyniku tego pierwszego projektu będziemy około trzydzieści procent ciepła wytwarzali już nie z węgla, tylko z gazu. I to jest pierwszy element. Drugim elementem jest, te, skutkiem tego projektu jest to, że staniemy się nie ciepłownią, tak jak do tej pory, a elektrociepłownią.
Ze względu na zawirowania trwające na światowym rynku, dostawa kogeneratorów opóźniona jest o dziewięć miesięcy, ale urządzenia są już gotowe i przetestowane przez przedstawicieli przedsiębiorstwa.
To się nazywa tak zwane testy F A T i one się odbywały na nasz, w uzgodnieniu z nami na stanowisku producenckim, to jest fabryka M T U Rolls-Royce w Augsburgu i na takie testy, no nie tylko ja, ale też przede wszystkim pracownicy, którzy będą mieli bezpośrednią styczność z tymi, z tymi dwoma kogeneratorami, styczność, jakby związek i będą z nimi pracować, czyli kierownik, dyrektor techniczny, ale także konkretnie po naszej stronie nasz operator, któremu będą ten, te dwa silniki podlegać, więc jakby tego rodzaju delegacja z naszej strony pojechała, uczestniczyliśmy w tych testach, mogliśmy już tych kogeneratorów dotknąć.
Jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, to nowe urządzenia zostaną zainstalowane do końca września.